W Antykach z pasją na końcówce miesiąca wiersz z listopada, listopadowy, w którym rozgrywa się opowieść tancerza z teatru Bolszoj. Wiersz będzie dołączony do zbioru, częściowo jako załącznik do cyklu Pandemiczne, powiedzmy wymiennie, y, uboczna uwaga w poezji, odnosząc jednak obraz do naszych y, niespokojnych realiów. Bestiarium rosyjskie. Były i będą umarłych z żywymi podobne cele. O duchu koci, Achilu, wibracjo, jak dzwoni moskiewski Wasyl. Czyś wystawiony w zaświatach pod murami Troi? Maski, testy, szczepienia, tam też masz taką starość pod płytą na bzie śnieżno-białym i w daliach siedmiu sztuk tygodnia? O jeńcu, pośmiertny ty Karimowy, idący panu swemu naprzeciw, na przetartych złotych pazurkach solówek w murach Bolszoj, rozgrzanego do czerwoności łabędzia. Tyś paś publiki, duch Achill, a w domu zszarzał z pytań czas, jakby na krótko tobą się nażyli? Wciąż świeżym duchem, jak szmer drzew mknącego przez werandę. Z tego miejsca pragnę podziękować poetce Darii Danucie Lisieckiej za przekazany tutaj, do galerii Antyki z Pasją, cenny dokument historii festiwalu literackiego w Łazieńcu Biała Lokomotywa. Pracę tej poetki można uznać za niezastąpioną. Sercem, umysłem, zapałem spisane świadectwo ważnej idei. Idei Darii Danuty Lisieckiej i przygody jej z patronem Edwardem Stachurą, który w Łazieńcu się urodził. Oto są pozdrowienia dla Antyków z Pasją z dróg, z dróg i ścieżek Białej Lokomotywy. Bardzo dziękujemy za tę pracę, pani Dario. Dziękuję bardzo.